No na pewno jest wszystko dobrze. Cieszę się, że wygraliśmy <clears throat> we Wrocławiu. Co prawda jechaliśmy tutaj bardzo dobrze przygotowani. Tym bardziej, że ostatni mecz koledzy z Wrocławia bardzo dobrze pojechali w Gorzowie i myśleliśmy, że będzie trudniej. Jechaliśmy z nastawieniem, żeby wygrać, ale szczerze powiem, że nie liczyłem, że to pójdzie dosyć łatwo nam. Chciałem podziękować zawodnikom mojej drużyny za fantastyczny mecz, również kolegom z Wrocławia za walkę w dniu dzisiejszym. Myślę, że zawody były ładne, było parę wyścigów ciekawych. No cóż więcej mogę powiedzieć.
Jest z nami również menadżer spraw sportowych. Dziś porażka. No i z nami jest też Maciek Janowski, który zrobił 12 punktów, chyba był jedynym jasnym punktem we wrocławskiej drużynie. Co zawiodło? Co się stało z nowym nabytkiem Maksimem Łobozenko, że nie spasował się z torem? No i podobnie Kenneth, tylko 6 punktów, więc kiepsko.
No tak, najpierw gratulacje dla Leszna, bardzo, bardzo fajny mecz. Natomiast jeżeli chodzi o nas, to może zacznę tak, od Maksim Łobozenko tak naprawdę był wzięty po to, żebyśmy mieli średnią, bo tak nie mieliśmy kogo za bardzo wziąć, nie mógł przyjechać Lasse Bjerre. Shields ma kontuzję, także jest to zrozumiałe i gdybyśmy nie mieli jego, byłoby całkiem kiepsko, bo nie moglibyśmy pojechać w ogóle tego meczu. Co zatem? Dzisiaj pojechaliśmy źle, nie mieliśmy przede wszystkim startu. Unia wychodziła doskonale spod taśmy i doskonale rozgrywała pierwszy łuk. Tego u nas zabrakło. No, jak widać, wszyscy mieli podobny problem. Maciek pojechał doskonale jak zawsze, a z resztą drużyny musimy troszeczkę popracować nad startami.
Jest z nami też Janusz Kołodziej, wyróżniająca się postać w leszczyńskiej drużynie, 13 punktów w 6 startach. Jak ty, Janusz, czujesz się dzisiaj tutaj na Stadionie Olimpijskim? Wynik chyba mówi wszystko. No ale jakie są twoje odczucia po tym spotkaniu ze Spartą?
<clears throat> No tak, wiadomo, że nam w lidze też różnie się wiodło w tym roku i wiedzie. Na pewno staramy się jak najlepiej podchodzić do każdych zawodów, bo jednak ten rok troszeczkę się odróżnia od zeszłego. W tym roku muszę powiedzieć, że troszeczkę się czuliśmy jak w tamtym, bo od samego początku jakoś tak nie najgorzej nam szło, nawet nieźle i no cóż, tak trener powiedział, równo punktowaliśmy, w miarę nam wszystko pasowało. Wiadomo, że ten tor dla nas też był inny jak zwykle, ale jakoś potrafiliśmy szybko go, nie wiem, odczytać, zorientować się, co zrobić i tak też było.
Jest z nami również Maciej Janowski, dzisiaj 12 punktów, najlepszy wynik punktowy w drużynie Betardu Sparty Wrocław. Po twoim wyniku, twój wynik pokazuje, że można było dzisiaj walczyć, że można było dzisiaj wygrywać, a co się stało z twoimi kolegami, że zawiedli, a tobie gratuluję oczywiście wysokiego wyniku punktowego.
Mega ciężki ogólnie mecz. Koledzy z Unii strasznie szybcy byli dzisiaj ze startu, więc ciężko było ich zatrzymać, a wiadomo, jak po trasie u nas bardzo szybko jest bardzo ciężka i bardzo ciężko cokolwiek zrobić. Ja też miałem dużo szczęścia, bo miałem parę razy pierwsze pole, gdzie dzisiaj mi tak dosyć one pasowało, więc no cóż, no nie ma co teraz się głowić i musimy zapomnieć i skupić się na następnych zawodach.
Jeżeli mają Państwo jakieś pytania do obecnych, to bardzo proszę.
Do pana trenera Unii. Panie Romanie, chyba zadowolony jest pan z pozyskania Edwarda Kenneta. Super się zaprezentował.
Tak, <clears throat> jestem zadowolony, bardzo dobrze dzisiaj pojechał. Również cieszę się, że Janusz odzyskuje formę z zeszłego roku. Dzisiaj świetny mecz w jego wykonaniu. Pięknie parą pojechał. W jednym wyścigu poprowadził Edwarda do zwycięstwa, także no to cieszy. To cieszy, że drużyna jest w tej chwili bardzo wyrównana, wszyscy punktują i jest to klucz no, do zwycięstwa.
Jeszcze jakieś pytania? Nie ma pytań. Bardzo dziękujemy.
Dziękujemy.
Dziękujemy.